Co wy tu zjeby robicie?
Konstantiusz, przepraszamy i...
Tak, przepraszamy, przepraszamy.
O co wam chodzi?
Musisz nam pomóc w misji.
Jakiej misji?
Chodź z nami, wszystko ci wytłumaczymy.
Dobrze wiem, że coś knujecie i pewnie chcecie pozbawić mnie życia, ale mam to w kaczej dupie, bo i tak bym się powiesił. Wiecie, że ziemniaki nie rozmawiają? One w ogóle nie żyją. Miałbym depresję, że nie mam nikogo.
Lol, poważnie? A mieliśmy taki genialny plan. Byśmy pokazywali ci raki z YouTube'a i byś tak nie wytrzymał, żebyś umarł, szkoda, że i tak byś się zabił.
No ale weź daj mi kepsa, co? Bo głodny jestem.
Czemu miałbym? W T F.
Bo ja tak mówię, lol.
Dobra, to idę po tego kepsa.
Ej, a mi przynieś jakieś picie.
Wysraj się.
Co go tak długo nie ma?
Nie wiem, może znowu kradnie próbki ze sklepu.
U niego to normalne.
Lel. Wow, patrzcie, tam jest w lesie jakieś stoisko.
Zapraszam, zapraszam. Dzień dobry. Lubię placki. Lubię placki.
Ja lubię placki.
Fantastyko, fantastyko. Kipis placki.
Tak chętnie kupię. Ile kosztują?
Osiemdziesiąt cztery złote. Fantastycznie. Od teraz jestem twoim sługa.
Czemu jesteś moim sługą?
Bo jestem magiczna żaba, magiczna żaba, magiczna.
To wymaż pamięć tym kaczkom i je przenieś do innego wymiaru, gdzie będą cierpieć.
Chwila, co?
Tak nie można.
Można. Tadam. Zari merit łodzia stara tot stary.
Wow.